Siemanko, dzisiaj jesteśmy w Berwick na wycieczce rowerowej. Głównym celem jest punkt widokowy oraz mury obronne miasta. Także zapraszamy na wycieczkę. Ok, zatrzymaliśmy się na chwilę na moście. Stąd widzicie mały most, który będziemy wracać i zakończymy na tym naszą podróż. Tutaj widzimy ujście rzeki Tweed, stąd widać także ratusz. Fajnie tam jakiś komin. Z drugiej strony jest wiadukt kolejowy, ale zobaczycie go z punktu widokowego, na którym będziemy za chwilę. Także napatrzcie się jeszcze. Jest przepięknie.
No i teraz jesteśmy już na punkcie. Bardzo fajny widok. Ratusz miasta. Tam nie będziemy schodzić, tam jest tylko sklep pamiątkowy. Nic ciekawego nie ma. To most, którym jechaliśmy. Za nim jest mały most. Stary wiadukt. 48 łuków. Chwilę dalej za naszym punktem widokowym jest wiadukcik, pod którym jest główna ulica Berwick. Stąd widzimy bardzo fajnie ratusz. Troszkę wam to przybliżę. Nie wiem, jak z jakością będzie, ale dobra. Tutaj był ratusz. Z drugiej strony a jest ulica. Tu jakieś sklepy spożywcze, tu jakiś pomnik. Tam zaułek, później zobaczycie, co to za zaułki, jest ich więcej. Idziemy dalej. A więc to są takie punkty obronne. Tutaj widzicie, armata stoi. Jakieś tam miejsca są. Z tobą troszkę widać. Dobrze. Jest tego dużo. Co chwilę są jakieś. Tutaj z drugiej strony widok. Tak wyglądają te mury tutaj. Jakbyśmy tam zeszli na dół, to tak właśnie tam jest taka ściana wielka. A tych punktów jest więcej, może któryś będzie otwarty, bo tam są przejścia podziemne do nich. Zobaczymy dalej.
Jesteśmy tutaj troszkę dalej. Zeszliśmy za to. Tutaj fajne jakieś zejście jest. Kamyczki takie. Fajnie. No. No, proszę bardzo. Zaśmiecony. To nie ja. Od razu muszę powiedzieć. Takie bardzo fajne elżbietańskie mury. No, przyjdziemy tutaj z tej strony. I teraz tutaj są jakieś schodki. A tam widzę tunele, tam są chyba wejścia. Ale tam jest po drugiej stronie dróżki, zaraz wam pokażę. Pójdziemy tam, spróbujemy, zobaczymy, może da się wejść. Jest tak, tutaj. I drugi tam jest jakiś korytarzek. O, proszę, ale zobaczymy zaraz. Tutaj mamy jeszcze jakieś schodki. Pach. Bardzo fajnie. No, zwłaszcza pogoda dzisiaj jest zajebista, co tutaj się rzadko zdarza. Ostatnio tylko deszcz i deszcz. Dobra. Pójdziemy do tego wejścia, zobaczymy. Okej, schodzimy do tego wejścia. Idziemy. Widać już ładna wiosna, trawka, wszystko zielone, fajne. Tylko żeby pogoda była częściej taka właśnie. No niestety. Niestety jest zamknięte. No w większości pewnie będzie zamknięte. Tam przejdziemy jeszcze dalej. <coughs> O, nic ciekawego, no tam. Echo tylko. Fajnie. Tu jest jeszcze jakieś przejście. A też zamknięte. O, dobra. Nie, to nie. Okej, spadamy na górę.
Okej, dojechaliśmy tutaj kawałeczek dalej. Tutaj mamy widok na pole golfowe. Jest recepcja. Można sobie przyjechać, pograć. No, mają wózki też. Komuś się nie chce chodzić, choć zachęcam. Dobra, tam są wypoczynki. Takie tak zwane karawany tutaj. No, bardzo fajne, wygodne domki. Tam trzypokojowe, salon, kuchnia, łazienka z prysznicem, wszystko jest. Także też można sobie tu odpocząć. Tutaj mamy jakieś... To jest pole do tej śmiesznej ich gry w kule. Te krzywe kule. Nigdy nie próbowałem, ale chyba trzeba będzie. A to widzę, fajna może być zabawa dosyć. No widzicie, wózeczki. Panowie sobie grają. No, dalej jest Morze Północne. Okej. Jedziemy dalej. Już się bateria nie rozładowała. Tutaj te podstawy to są podstawy do armat. Zaraz pokażę wam zdjęcie, jak to kiedyś wyglądało. Bardzo proszę. Jest taka tabliczka. O. Coś w tym stylu, to jeździło na kółkach obrotowe, w każdą stronę mogło celować. Bardzo fajne, pomysłowe. To jest, jakby ktoś chciał zrobić sobie sam w domu projekt. Cyk, dobra. Teraz pokażę wam mapę.
Przyjechaliśmy tędy, tym mostem, do tego punktu. Tutaj był punkt widokowy, pierwszy bastion. Jechaliśmy w tym, zatrzymaliśmy się, próbowaliśmy wejść, nie udało się. Teraz jesteśmy tu, gdzie ta czarna kropka, w tym miejscu. <clears throat> Następnie pojedziemy do końca. Później tędy tutaj murami, tak? Tutaj przy domostwach teraz fajne tam widoki też będą. I wrócimy starym małym mostem. Dobra, uciekamy dalej. Okej, dojechaliśmy do murów obronnych. Teraz zejdziemy. Tutaj fajnie trawka pachnie, bo tam panowie koszą, nie wiem, czy będzie widać. No teraz akurat uciekli, ale gdzie tam świeżo skoszona trawka. Bardzo fajnie. A widok jest, ocencie sami, chyba zajebisty.
Jesteśmy na murach obronnych, stąd widać Morze Północne. Tam jest fajna latarnia, to będzie w następnym odcinku. Spróbujemy wejść, jak będzie otwarte. Tutaj dzisiaj jest przypływ. Później wam pokażę z drugiej strony, jak wysoko jest tutaj. Mamy trochę łabędzi. Czasami można spotkać foki na rzece przy odpływie. Żerują wtedy. Dobra, uciekamy dalej. Tutaj mamy jeszcze armatę. Okej, tutaj jest armata. Stara, nie tak jak tamta widzieliście na tabliczce, ale też dawała czadu. Dojechaliśmy do jakiejś wieżyczki obronnej. To mamy na zdjęciu pokazane. Bardzo fajnie. No, troszkę to jest zmienione. No tak, teraz tego obiektu nie ma. Tutaj jest inaczej, tutaj widzicie, było wejście do tego. Teraz nie ma, tak? Jest tutaj obok. Tak jakby w tym miejscu jest zejście na dół, nie ma zejścia tutaj z drugiej strony schodków. Wejdziemy tam na dół. No może pierwsze chodźmy na dół. O, zamknięte. Nie, jest. Dobra. Wchodzimy tutaj. O, kamera sobie, widzicie, radzi, bo tutaj jest naprawdę ciemno. Kamera sobie jakoś radzi. Z tym rozjaśnia. Tak co nieco widać. Tutaj teraz takie świetliczki tylko są. Tutaj pamiętam było wcześniej gniazdo. Jest. Jest gniazdo. I jest mała mewa siedzi. Żeby wam to pokazać, spróbuję wziąć telefon. Widzimy się za momencik. Hej, okej, mamy teraz troszkę lepsze oświetlenie. O, proszę bardzo. Tak to wygląda. I myliłem się co do mewy. To jest gołąb.
O, nawet nie ucieka. Dobra. A tutaj znalezisko. Jakieś coś. Nie wiem, co to. Wcześniej w ciemnościach wyglądało mi to na wędki, a teraz to widzę jakieś krzesełka składane, jakieś... Nie wiem, co to jest. Czepiał się też tego nie będę. Dobra. Wychodzimy, wyjdziemy teraz na górę, na wieżyczkę. Idziemy na górę po schodeczkach. Cyk, cyk. O, słoneczko fajnie praży, zajebiście jest. O, proszę, patrzcie, ile jest łabędziaków. Tam wszędzie, tego pełno. Dobra, taki mamy widok tutaj stąd. Przyjdziemy dookoła murem. Cyk. O, usłyszeć takie wystrzały na żywo to nie byłoby fajne, bo <coughs> albo byś padł trupem, albo by zagwizdało koło ucha. O, teraz wam pokażę właśnie tą wysokość tych murów. Tutaj, jak widzicie, poziom wody to praktycznie jest już przy samym dnie, tutaj nie ma wysoko, ale mury są no, dosyć wysokie, jakieś mniej więcej 6 razy wyższe niż przeciętny człowiek. On nie mówi o sobie, z metra cięty. Dobra, spadamy dalej. Już niebawem koniec. Nie będziecie się musieli więcej męczyć. Nie, żartuję. Zapraszam do subskrybowania kanału, łapki, lajki. Dzięki bardzo. Lecimy.
Zatrzymaliśmy się tutaj w takiej zatoczce na chwilkę. Pokażę wam, co tutaj jest umieszczone. Tak. Zegar. Może sobie odczytajcie godzinę. To odczyta, proszę dawać w komentarzu, która jest. O, tutaj widok jest na stary port, już nieużywany. Teraz nowe doki są w tamtym miejscu. I tutaj właśnie czasami, kiedy jest odpływ, to można spotkać foki. Ja chyba gdzieś mam nawet nagranie, także spróbuję znaleźć i dodam. Ok, jedziemy dalej. Ok, dotarliśmy do końca odcinka. W następnym odcinku zabiorę Was na plażę, na promenadę oraz na latarnię morską. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału tutaj na dole, do łapeczek, no i odwiedzajcie częściej, komentujcie. Pamiętajcie zostawić komentarz, która była godzina na zegarze, że zapraszamy do następnego odcinka. Na razie.